Dzień dobry, proszę Państwa. <clears throat> Witamy się za sterami pojazdu czołgu Honda Odyssey. Taki sam jak jest w Scootive, tak jak już wspominałem. Dzisiaj lecimy do LA. Jest bardzo wcześnie rano, jest jakaś 7. Ale to dobrze. Będziemy mieli więcej czasu, żeby tam coś porobić. Dominik coś jeszcze tam idzie. Nie wiem, chyba hulajnogi, albo jakiś, nie wiem, chyba po kasę poszedł, nie wiem nawet. No, ja mniej więcej jestem już naszykowany na podróż i no, będą update, będą update. Na początek lecimy bardziej skateparki, a dopiero potem tak lifestyle'owo jakieś te Hollywoody, Beverly Hills i inne, więc keep watching. W ogóle, kurde, obczajcie te autostrady, jakie oni tutaj mają, w ogóle masakra, cztery pasy są. Lecą dolarki, proszę Państwa, Honda ciągnie paliwko. Przystanek numer 1, tak w ogóle. I nawet nie jesteśmy jeszcze w połowie. To tyle. Ale tu są kuźwa widoki. He's speeding like... Wow. Wow, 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 wow. Patrzcie, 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 jak ktoś oglądał stare vlogi Funk Brosów, to to jest ten słynny park. Ja pierdzielę. To jest tak dziwne uczucie, że ja to teraz tak jakby widzę własnymi oczami, a nie na YouTube. Ale kurde, dziwne uczucie. So? O ja pierdzielę. Ale to jest tak porąbane uczucie. <laughs> W ogóle na tym parku jest śmieszna zasada. No bo tak jak na każdym jest zasada, żeby jeździć w kasku, to tutaj są jeszcze obowiązkowe ochraniacze. Ja akurat nie mam na łokcie, ja mam powiedzieć, że już okej, ale na kolana muszę założyć. A Dominik jest savage i będzie jeździł bez. Aż mu coś powiedzą. Wow. Sketchy. Your turn. Ups. Więc pora na flipka, na A-frame. Zawsze chciałem zrobić, bo widziałem, jak Corey Funk robił. A nie powiem, jest trochę strasznie, bo jest strasznie wcześnie rano. Wow. You think I got it?
Yeah.
First try.
Hey Domo, the flat line.
Alright, get it.
Like a first try flat line. Oh, okay. Bro, you crazy. <laughs>
Oh, <laughs> why did you do that?
Patrzcie, tam była piłka, nie? I teraz mamy zawody z pierwszej próby, kto wyżongluje więcej. Ja versus Dominik, Dominik też grał w piłkę nożną.
That was bad.
Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 5.
That was bad. Whatever. You're probably better.
6.
39.
Cool. Ogólnie pora się już zawijać. Fajnie się śmigało, króciutka sesyjka. Szczerze tak sobie właśnie wyobrażam ten skatepark. A teraz lecimy na Chino, który wydaje mi się, że jest jeszcze bardziej popularny i jeszcze taki bardziej taki legendary. Więc see you there albo w drodze. A jeszcze idziemy teraz zjeść. Dojechaliśmy do Chino. O, ja przynajmniej, Dominik chyba też, jesteśmy zmęczeni bardzo podróżami, bo to trochę już godzin, bo to tak trochę naokoło jeździmy, nie tak najszybszą drogą do LA. Ja już zrobiliśmy no na pewno ponad 150 mil, a to jest jakoś tyle. I no nagramy kilka klipów i spadamy do Beverly Hills. A potem jeszcze na te słynne molo i może jak będzie jeszcze czas na ten taki kryty skatepark, jak będziemy mieli siłę, ale nie sądzę, że będziemy mieli siłę, może będziemy mieli czas. W każdym razie pora na klipy. Właśnie opuściliśmy skatepark Chino, bo jeszcze mi było strasznie gorąco, więc ciężko było nagrać jakiekolwiek fajne klipy. A teraz jedziemy po picie i może jakąś jeszcze przegryzkę z Wendy's.
Thank you. Have a good one.
Thank you.
We just got Wendy's. Dobra, mały update'ik. Byliśmy na małych zakupkach w Beverly Hills i było tak dużo ludzi, że trochę się bałem wyciągać kamerę, bo zamieszanie i tak dalej, no wiadomo, nieznana okolica. A teraz dojeżdżamy właśnie do takiego parku, w którym każdy jak jest, to sobie robi znaki, a czy znaki, zdjęcia z znakiem Hollywood, który jest w tle i zostało nam dosłownie 0,3 mili, więc jesteśmy dosyć blisko. Jestem bardzo podekscytowany <coughs> jak na każdej rzeczy, którą tutaj widzę, ale chyba tutaj będę jedną z... Po prostu jestem podekscytowany i zaraz, zaraz już będziemy przy tym parku, dosłownie zaraz parkuję, więc see you there. Ogólnie już jesteśmy w takim parku, który prowadzi właśnie... Chyba tam jest w ogóle obserwatorium. Teraz idziemy do obserwatorium, gdzie właśnie jest ten spocik. Tam jest obserwatorium. Tam idziemy, nie jesteśmy nawet w połowie drogi, ja już jestem tak zmęczony. Ciągle pod górkę. Fuck. Skróty. Kuźwa, skróty.
What's
Skróty is like a shortcut.
Oh.
Wow. Ale widoki, kuźwa mać. A jeszcze nie jesteśmy na szczycie. To nie będę robił przedsmaku przed daniem głównym. Ja nigdy nie chodzę po górach. Prawie na szczycie. Jeszcze trochę. Proszę państwa. O Jezu. Czuję się, jakbym się wdrapał na co najmniej Mount Everest.
Holy fuck.
Ale wiecie co, chyba warto.
Oh my.
Ja pierdzielę. O kuźwa. Jakie widoki. Where is the ocean? Fuck yes.
Hey.
Yo. Nie wiem, czy widać, ale tam jest Hollywood. Sign. Wow. Wow?
Wow.
Wow. Dobra, spadamy do fury, co nie? Yes or no?
Yes.
Yes. Jesteśmy coraz niżej. Jak można zauważyć, jesteśmy w Santa Monica i idziemy teraz na te słynne molo.
Wow, to te molo. Słuchajcie, nie wiem jak, ale dojechałem do tego kurde San Diego. Jest prawie 1:00 w nocy. A ja dzisiaj zrobiłem, nie wiem, strasznie dużo mil. I w ogóle te ostatnie pół godziny do domu to było o tak. Serio, ja pierdzielę, trzeba na to uważać. W ogóle tutaj monsterek jest, nawet mi nie pomógł. Tu jakieś inne picie z cukrem i to w ogóle nic nie pomagało. Musiałem dosłownie tak jechać, tak się musiałem zatrzymać za gały. W każdym razie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że dzień w LA się podobał. I elo.